Zatem nabierzmy kolejne 7 koralików i zobaczycie, jak prosty jest kolejny rząd. Wkładamy każdy koralik w przestrzeń na osnowie. Dokładnie naciskamy tak, aby koraliki wyszły poza osnowę i wchodzimy nitką, igłą. W tym momencie możemy rozpocząć tkanie właściwego wzoru, w tym momencie naszego rombu. Kolejny rząd zrobimy następująco. Nabierzemy najpierw 3 koraliki granatowe, tworzące nasze tło, jeden koralik błękitny, który rozpocznie romb i znów 3 koraliki granatowe. Umieszczamy nić pod osnową.
Układamy koraliki w rowkach na osnowie. Dociskamy mocno od spodu i przechodzimy igłą przez otwory w koralikach nad osnową. Zaciskamy i kolejny trzeci rząd jest gotowy. Następny rząd zrobimy następująco. Dwa koraliki granatowe, następnie trzy koraliki błękitne i znowu dwa koraliki granatowe, które są naszym tłem. Przekładamy nitkę pod osnową, układamy koraliki w rowkach, dociskamy od spodu i przechodzimy górą. Zobaczcie, że kolejne rzędy idą naprawdę bardzo sprawnie. W tym momencie dochodzi nam trzeci kolor, będący wnętrzem tego rombu. A zatem ilość koralików w tym rzędzie wygląda następująco. Jeden koralik granatowy, dwa koraliki błękitne, jeden koralik czerwony na środku, dwa koraliki błękitne i jeden granatowy. Taki oto układ przekładamy pod osnową, układamy w rowkach, naciskamy od spodu i przechodzimy górą. Nasz romb zaczyna nabierać kształtu. W tym momencie dochodzimy do środka. Układ koralików jest następujący. Dwa koraliki błękitne, trzy koraliki czerwone i dwa koraliki błękitne.
Pod osnową układamy w rowkach, dociskamy i przechodzimy górą. Zaciskamy i pół naszego rąbu jest już gotowe. Idziemy teraz w drugą stronę. Jeden koralik granatowy, dwa koraliki błękitne, jeden czerwony, dwa błękitne i jeden granatowy. Zauważmy, że ten układ jest dokładnie identyczny z tym rzędem. Wzór nam się zaczyna powtarzać. Kładziemy koraliki pod osnową, układamy w rowkach, naciskamy mocno od spodu, przechodzimy igłą nad osnową. I kolejny rząd podobny bliźniaczo do tego, dwa koraliki granatowe, trzy błękitne i dwa granatowe. Aby zakończyć rąb, musimy nabrać trzy granatowe, jeden błękitny i znów trzy granatowe.
W ten oto sposób powstał nasz pierwszy rąb. Teraz powolutku będziemy wykonywali kolejne rąby, aż powstanie ich 5. Powoli kończymy piąty rąb. Aby zachować symetrię wzoru, musimy wykonać jeszcze dwa rzędy granatowych koralików. W tym momencie nasz wzór jest już gotowy. Aby wykończyć bransoletkę, musimy jeszcze przejechać przez dwa ostatnie rzędy, po czym utniemy nitkę nożyczkami. W ten sposób mamy pewność, że nitka nam się nie wypruje. Bransoletka jest gotowa. Pozostaje nam ściągnąć ją z krosna, powiązać nici osnowy i przykleić skórki. Odcinamy najpierw nici z jednej części osnowy i ściągamy Oto nasza bransoletka. Kolejną czynnością jest powiązanie tych nitek tak, aby się nie wyplątały. Do tego czasami potrzebna jest pomoc drugiej osoby, aby przytrzymała nam bransoletkę z jednej strony, kiedy będziemy wiązać z drugiej. Najlepiej wiązać po trzy nitki w ten sposób, przesuwując węzeł jak najbliżej koralików. Tą samą czynność wykonamy z drugiej strony. Węzełki mamy już zrobione. Możemy przystąpić do naklejania skórek, które wykończą nam tą bransoletkę.
Skórki najlepiej wyciąć z miękkiej irchy. Idealnym klejem do sklejenia tych skórek będzie butapren. Jest to klej, który dobrze klei skórę i zapewnia nam wodoodporność, co przydaje się dla tych, którzy nie lubią często ściągać bransoletki. Wycinamy prostokąty dużo większe niż nasza bransoletka. Po sklejeniu skórek ze sobą potem obetniemy je do odpowiedniego kształtu. Mamy 4 skórki.